Siema, dobra, to będzie szybki opening mega świni. To jest sto sześć błyskotek, pięćset osiem monet, dwieście trzynaście powerpointsów, pierwszy rare, drugi epic, spray do Emz, trzeci bardzo rzadki podwajacze, czwarty, kolejne podwajacze, teraz rzadki kolejny i punkty mocy, kolejny rzadki, punkty mocy znowu. Legenda! Legenda, ciekawe co z tego będzie. Viking Bull. Mityk. pięćset do kita. Epic. sto do kita. E, Bardzo rzadki, nic za bardzo. O, podwajacze kolejne. Punkty mocy. Kolejny rzadki, kolejne punkty mocy. Bardzo rzadki, punkty mocy znowu. Bardzo rzadki. Emotka do Edgara. Bardzo rzadki monety, bardzo rzadki. Kolejne kredyty do kita. Rzadki monety, rzadki powerpointsy i rzadki monety. Co się trafiło? No, trochę kredytów, trochę, trochę tam dwie, tak naprawdę emotki, znaczy spray i emotka, spray do Emz i emotka do tego i Viking Bull. I też straciłem trochę puch. Hmm, sporo puch. Trochę puch to jest. Takie trochę to jest trzysta trzydzieści dziewięć. Tak. To duże trochę w sumie. Kolejne wydarzenie za osiemnaście godzin. I jeszcze tylko odbierzmy to.
Kredyty. Kolejne kredyty dostałem też. I wyszła jeszcze legenda oprócz. I wyszła tylko jedna legenda. W sumie to... To wtedy, no, nie najgorzej. Nie najgorzej wyszło. I skin do Bulla. Ładniejszy niż ten Bull. Trochę według mnie. Spray do Emz. I emotka do Edgara. A, jeszcze miałem jedną. A, no to mamy trzy emotki do Edgara. Na spray są cztery miejsca z jakiegoś powodu, ale na emotki są dwa. W sumie to bym bardziej wziął to. Dobra, to była ta mega świnia. No, wszystkich zaakceptować. I też tyle mam poziomów mocy jedenastych. Jeszcze mi tylko brakuje do Jessie Hypercharge'a, a tak inaczej wszystko mam. A tak reszta to jeszcze to jest dziesięć, dziesięć wymaksowanych. Tak całkowicie. Dobra, to koniec tego odcinka, bo w sumie co niby można zrobić? Znaczy no, mam stardropy, ale legendarnego dostałem, więc dobra.